Hmm, troszeczkę tu ciemno, ale tak właśnie ma być, ponieważ dzisiaj zrecenzujemy sobie remake Resident Evil trzy. Ach, remake Resident Evil dwa. Któż nie słyszał o tej grze? Jedna z najlepiej ocenianych gier z zeszłego roku, czyli roku dwa tysiące dziewiętnastego i moim zdaniem całkiem zasłużenie, bo to była naprawdę świetna gra. Świetny survival horror e, pod względem technologicznym, pod względem gameplayowym. Po prostu no, świetny, grywalny remake e, zasłużonej w sumie gry, e, bardzo lubianej przez fanów. No i wydaje mi się, że ten remake robi to, co dobry remake powinien, czyli po prostu bierze to, co najlepsze z oryginału i daje nam zupełnie nowe, uwspółcześnione doświadczenie. No i tak właśnie było w przypadku Resident Evil dwa, bardzo mi się ta gra podobała. No i naturalnie, gdy Capcom ogłosił już tak oficjalnie, że powstaje remake Resident Evil trzy, no to nastroje wśród graczy były bardzo pozytywne, no bo ej, kurde, Resident Evil dwa był kapitalny, więc remake trójeczki, ojej, dajcie mi, dajcie. No i w sumie wydaje mi się, że pod pewnymi względami Resident Evil trzy no, spełnia oczekiwania graczy, ale zanim przejdziemy do takiej konkretnej części recenzji, gdzie mówię trochę o story, o gameplayu, to zacznijmy od, no kontrowersji to za dużo powiedziane, ale od pewnego <laughs> elementu, którego gracze się mocno uczepili, gdy mówią o tej grze. Mowa oczywiście o długości tej gry, o tym, że jedno playthrough, gdy naprawdę dosyć intensywnie i dokładnie wszystko zwiedzamy, to nie zajmie nam więcej niż sześć, myślę max osiem godzin. Ja chyba skończyłem właśnie tam w sześć i pół czy w siedem, coś takiego. No i pierwsze to sobie myślimy, ale zaraz, no przecież to jest gra za dwieście pięćdziesiąt złotych, jak to tylko sześć godzin? No i tak, to jest zdecydowanie coś, na co ludzie zwracają uwagę. Ci, którzy grali w tę grę, e, nawet czasami ci, którym się ta gra podobała, e, ci, którzy nie zamierzają grać w tę grę właśnie z tego powodu, e, no po prostu długość tej gry no, na tyle jest znaczącym elementem, znaczącym czynnikiem, że dużo się o niej mówi i wydaje mi się, że to o czymś świadczy. I tutaj troszeczkę fani serii próbują tłumaczyć, że no oryginalna gra, czyli Resident Evil trzy Nemesis wydane w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, no było takim, miało być raczej takim spin-offem, który właśnie miał wykorzystywać lokacje z dwójki. No i ogólnie nie miał mieć aż tyle kontentu, co właśnie uwielbiana przez fanów dwójkę, ale Capcom po prostu chciał szybko wydać kolejną grę z serii.
No i spoko, ale czy to rzeczywiście tłumaczy twórców remake'u? Bo remake to właściwie szansa, żeby uczynić grę lepszą, żeby właśnie na przykład wyeliminować mankamenty oryginału. Tymczasem zrobiono coś zupełnie odwrotnego, bo nie dość, że właśnie gra jest krótka, to jeszcze wycięto content, który był w oryginale. I mowa tu o różnych zakończeniach i o różnych ścieżkach. Otóż gra jest kompletnie liniowa, nie ma żadnych wyborów, natomiast w oryginale z dziewięćdziesiątego dziewiątego mogliśmy w paru miejscach e, dokonać jakiegoś wyboru i pójść nieco inną ścieżką. Nie była to jakaś duża różnica, e, ale jednak dawała nam e, powód, by no, grę skończyć parę razy. E, więc tak, z jednej strony mam długość, z drugiej strony mamy wycinanie rzeczy, które były w oryginale, ale co do tego drugiego, wydaje mi się, że to była świadoma decyzja, a niekoniecznie po prostu cięcie kosztów, ale o tym powiem dalej. Dalej w sensie w kolejnej części recenzji.
This pandemic has spread faster than any disease in modern history.
Historia w Resident Evil trzy kręci się wokół dwóch postaci, głównie e, sterujemy nimi naprzemiennie, to jest Jill Valentine i Carlos Oliveira. Jeżeli chodzi o główny wątek, to gra w zasadzie jest prequelem do Resident Evil dwa e, i też jednocześnie troszeczkę sequelem. No tak się nakładają te timeline'y z obu gier w pewnym momencie. E, gra też w fajny sposób uzupełnia pewne rzeczy z dwójki, zwłaszcza w momentach, gdy jesteśmy na komisariacie policji, czyli właśnie lokacji, w której spędzaliśmy większość czasu w dwójce, e, no to możemy zobaczyć, skąd się pewne rzeczy w tym komisariacie wzięły i to jest bardzo fajny aspekt tej gry. Więc tak, akcja gry rozgrywa się w Raccoon City. E, Jill jest członkinią specjalnego działu policji Stars, która no troszeczkę jest na tropie Umbrelli. Zresztą Jill jest też bohaterką z pierwszej części, więc e, wie troszeczkę o tej korporacji i o zombiakach. E, no i pojawia się Nemesis, czyli wielki, sztucznie, no sztucznie wyhodowany, zombiaki chyba ogólnie są sztucznie wyhodowane, ale generalnie wielki potwór zaprojektowany w tym wypadku, by zniszczyć członków grupy Stars. A no i w sumie tak trochę zakładałem, że każdy wie, o czym jest Resident Evil, ale tak, generalnie korporacja Umbrella troszeczkę kombinuje sobie tutaj z bronią biologiczną i stworzyli wirusa, który nazywa się T-Virus. No i ten wirus no troszeczkę działa tak, że zmienia ludzi w zombie, więc Raccoon City e, no jest teraz w trakcie <laughs> epidemii, gdzie generalnie troszeczkę się ten wirus rozprzestrzenił i mamy na ulicach sporo zombiaków. Ogólnie gra fabularnie i też swoim tempem dobrze emuluje takie Typowe filmy akcji, może niekoniecznie z zombiakami, ale właśnie takie filmy akcji, gdzie bohaterowie, którzy są członkami jakiejś tam specjalnej super jednostki, no walczą z tymi złymi. To jest generalnie rzecz, która działa i która w tej grze została naprawdę dobrze zrealizowana. Zwłaszcza bohaterowie tej gry, czyli Jill i Carlos, mają naprawdę ze sobą świetną chemię, e, świetnie się słucha ich przekomarzanek i po prostu no, trudno ich nie lubić. Fabularnie może gra nie wywołała we mnie zbyt wielu emocji, ale jest kilka takich w sumie kliszowych momentów, ale które jednak działają w stylu, no, że Carlos jest generalnie członkiem specjalnego oddziału e, korporacji Umbrella. Więc tak naprawdę pracuje dla tych złych, no i wiemy, że no, w pewnym momencie pewnie pojawi się tutaj jakiś konflikt i oczywiście się pojawia. Tak więc fabularnie po prostu historia ma dobre tempo, e, dialogi się trzymają, postacie są takie natychmiastowo do polubienia, więc pod tym względem w sumie nie ma się do czego przyczepić. Wręcz jeżeli miałem porównywać to z dwójką, to zdecydowanie bardziej właśnie wolę duet Jill i Carlos e, niż Leon i Claire z dwójki.
Oh, come on. Start, damn it! It's my turn, bitch!
Resident Evil trzy Remake ujrzał światło dzienne no niespełna półtora roku po premierze drugiej części, więc no tak, pod względem gameplayowym to jest praktycznie to samo, czyli mamy do czynienia z shooterem T P P, e, wiadomo, z, ze sterowaniem właściwym dla tego gatunku, czyli po prostu lewą gałką chodzimy, prawą celujemy, gdy wciśniemy lewy spust, to mamy przycelowanie. No, wszystko działa tak, jak można by się tego spodziewać i tak, jak działało w dwójce. Feeling strzelania, feeling poruszania się, to wszystko jest bardzo podobne do tego, z czym mieliśmy do czynienia w remake'u drugiej części. Więc jeżeli podobała wam się druga część pod względem gameplayowym, pod względem samego feelingu gry, no to tutaj nie będziecie narzekać, bo to jest po prostu więcej tego samego. Z paroma różnicami. Przede wszystkim doszedł jeden nowy element gameplayu i jest to unik. Unik, który gdy zrobimy w idealnym momencie, no to na chwilę gra zwalnia, w sensie włącza się takie slow motion i oczywiście to ułatwia nam walkę, przycelowanie, zwłaszcza podczas walk z bossami, z tytułowym, no nie tytułowym, bo Nemesis jest tylko w oryginale, w tytule, ale no w walce z Nemesisem to jest bardzo przydatna umiejętność.
Umiejętność, której odpowiednie użycie sprawia naprawdę dużą satysfakcję, ale muszę przyznać, że timingi na te uniki są dosyć dziwne. W sensie miałem dosyć duży problem z wyczuciem ich i w zasadzie dopiero przy moim drugim playthrough naprawdę poczułem, w którym momencie trzeba ten unik wcisnąć, ale no, może tak miało być. Jest to coś, czego zdecydowanie trzeba się nauczyć. A no i tak, oczywiście Nemesis, to też jest w sumie może nie do końca coś nowego, bo w dwójce mieliśmy Tyranta, natomiast w trójce ten Nemesis, przynajmniej na domyślnym poziomie trudności, tak troszeczkę Capcom straszył, jaki to on będzie inteligentny, jak będzie nas ścigał, a tak naprawdę większość potyczek z nim jest totalnie oskryptowana. Po prostu Nemesis pojawia się w ustalonych przez twórców miejscach, zazwyczaj chwilę później mamy boss fight albo mamy taką oskryptowaną sekwencję ucieczki wraz z Q T E. Pod względem audiowizualnym i po prostu efektowności te sekwencje są naprawdę bardzo fajne i te sekwencje Q T E nie są wyjątkowo wymagające. Nie będziemy ich failować w nieskończoność, więc jeżeli się o to martwicie, to, to nie musicie. Ale właśnie jeśli chodzi o tego Nemesisa, że miał niby nas śledzić, to w zasadzie kojarzę chyba tylko jeden taki moment w grze, ale z tego co słyszałem na wyższych poziomach trudności, tego typu momenty pojawiają się częściej. I powiem szczerze, że akurat to mi naprawdę nie przeszkadza, bo Tyrant e, był w sumie takim elementem, który nie do końca lubiłem z dwójki, więc tak naprawdę mi się podoba to, że te sekwencje są oskryptowane, że Nemesis pojawia się w określonych miejscach, walczymy z nim i mamy spokój na jakiś czas. Tak naprawdę, mimo że lubiłem dwójkę i podobały mi się te wszystkie zagadki na komisariacie e, i to właśnie zwiedzanie tego komisariatu, szukanie wszystkich przejść, e, wszystkich przedmiotów, które pozwalają nam otworzyć, e, wszystkie ukryte skróty i tak dalej, a tak naprawdę zdecydowanie lepiej mi się grało w trójkę właśnie ze względu na to, że jest bardziej liniowa, ma lepsze tempo, no i ogólnie właśnie jest taka mniej metodyczna, jest bardziej, tak jak wspominałem, jak taki film akcji i akurat, nie wiem, może to kwestia, że mam taki nastrój, ale to mi się zdecydowanie bardziej podobało i sama długość też tej gry po prostu sprawiła, że jako całość naprawdę bardzo pozytywnie to odebrałem. No i jeszcze nawiązując do tempa gry, do tempa samej kampanii, to tutaj właśnie chciałem przypomnieć to, co mówiłem przy okazji tej całej kontrowersji z długością gry, że właśnie wydaje mi się, że iż wycięcie tych wyborów i różnych ścieżek to nie do końca była kwestia tylko cięcia kosztów, ale wydaje mi się, że to był właśnie świadomy wybór, aby po prostu to, to tempo utrzymać, aby gra właśnie jak najbardziej miała taki feel takiego filmu akcji z zombiakami i wydaje mi się, że to się udało, bo naprawdę przynajmniej teraz nie potrafię sobie przypomnieć żadnego takiego momentu, gdzie gra jakoś na dłużej by stopowała, by kazała nam ślęczeć jakoś długo w jednym miejscu, a naprawdę tak fajnie płynie i to jest, wydaje mi się, jeden z tych elementów, który sprawił, że po prostu na koniec no miałem takie dobre wrażenia po przejściu tej kampanii. Po prostu to szybsze tempo gry, e, mniej backtrackingu e, w połączeniu właśnie z fajnymi dialogami między Jill i Carlosem, no i ogólnie tym, że po prostu tych bohaterów po prostu lubimy od razu, no naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie wpłynęło na odbiór tego tytułu przeze mnie. No i skoro już jesteśmy, no i skoro już zahaczamy ponownie o tą długość, to oczywiście mimo, że właśnie nie ma wielu zakończeń, nie ma tych różnych wyborów, które były w oryginale, to twórcy jednak starali się troszeczkę urozmaicić kolejne przejścia gry. Otóż w grze mamy taki sklep, e, wykonując różne wyzwania podczas kampanii możemy zdobywać złoto i za te złoto możemy kupować różne rzeczy w tym sklepie, które odblokowują się w kolejnych playthrough, więc tak naprawdę możemy sobie mocno urozmaicać każde przejście tej gry. Na przykład możemy znacznie wcześniej odblokować wytrych, który pozwala nam na otwieranie zamków i skrzynek i to w zasadzie wpływa na po prostu samą kampanię i na to, jak szybko możemy w pewne miejsca wejść. Więc mimo, że tak naprawdę nie ma tam żadnych alternatywnych tras, to jednak odblokowując niektóre rzeczy wcześniej, no zdecydowanie wpływamy na to, w jaki sposób tę grę przechodzimy. No zdecydowanie ci z was, którzy lubią gry przechodzić wielokrotnie e, i lubią poznawać wszystkie niuanse, uczyć się troszeczkę gier na pamięć, uczyć się nowych strategii przejścia, e, uczyć się na pamięć rozkładu zombiaków, no to naprawdę wyciągną z tej gry całkiem sporo, bo to jest właśnie gra taka bardzo oldschoolowa duchem pod tym względem, czyli właśnie tytuł, który no stawia na gameplay, e, stawia na zdobywanie coraz lepszych ocen, no i właśnie w taki fajny sposób jak ten sklep, no urozmaica nam przechodzenie tej gry wielokrotnie. Jeżeli chodzi o oprawę audiowizualną, no to tutaj jest kapitalnie, silnik R E Engine naprawdę znowu robi robotę i nawet na konsolach właśnie ta gra, no nie chodzi w stałych sześćdziesięciu klatkach, ale no ja nie odczułem jakichś znaczących spowolnień, bardzo dobrze mi się grało na konsoli, a, a poza tym podoba mi się po prostu klimat Raccoon City, w sensie dużo jest takich fajnych, troszeczkę dziwacznych <laughs> elementów w tym mieście.
Oh, this is insane.
Bardzo przykuwają też uwagę różne plakaty filmowe nawiązujące do klasyków. Jest kilka sekwencji, e, które zaskakują mocno pod względem wizualnym i zaskakują też tym, że właśnie ten aspekt wizualny fajnie łączy się z gameplayem. Tutaj mowa o takiej sekwencji, gdzie wchodzimy do gniazda pająków i te pająki no naprawdę fajnie tak stapiają się z tłem i trudno je dostrzec i no, no wygląda to dosyć strasznie. Zbliżając się już do końca tej recenzji, ciężko mi tak w sumie jednoznacznie ocenić tę grę, bo no tak, powiem, Że mi się naprawdę podobała i szczerze mówiąc podobała mi się bardziej niż druga część, ale z drugiej strony totalnie rozumiem argumenty o po prostu długość tej gry, bo czuję, że jednak zdecydowanie większość graczy, jak kupuje tego typu grę za dwieście pięćdziesiąt złotych, no to spodziewa się, że dostanie co najmniej, nie wiem, piętnaście godzin rozrywki. No i właśnie większość graczy też raczej traktuje tego typu gry, e, które mają jakąś zamkniętą historię, e, liniowy, liniową strukturę, no traktuje tego typu gry jak właśnie taką rozrywkę na raz, a nie żeby przechodzić ją po raz kolejny, więc no ci gracze zdecydowanie będą e, rozczarowani, znaczy mogą być rozczarowani tym tytułem, no ale to też zależy od wielu czynników, bo zależy na przykład za ile ten tytuł taki gracz e, kupi, e, zależy też od tego na przykład ile ma wolnego czasu i może na przykład mimo, że zapłacił dwieście pięćdziesiąt złotych, to mu się ten tytuł spodoba właśnie dlatego, że w sześć godzin będzie mógł, e, no, doświadczyć po prostu całości, a warto tej całości doświadczyć. Więc powiem po prostu tak, to jest gra, w którą na pewno warto zagrać, e, zwłaszcza jeżeli lubicie survival horrory, jeżeli podobał wam się remake dwójki, czy jesteście fanami serii, to jest na pewno tytuł, którego warto doświadczyć, e, ale to kiedy to zrobicie i za jaką cenę, no to już zależy od was. I teraz to już naprawdę chyba wszystko, co mam do powiedzenia o remake'u trzeciej części Resident Evil, e, i zostawiam was do następnego. Na razie, cześć.
The train will be back.
It's all right, you go on ahead. I'm not gonna die on you, leave you in a cold, cruel, Carlos-less world.
Okay.
You need to find this scientist. His vaccine research could save us all.
You see? You're learning.